Pomyśl sobie, że spotykasz kobietę, która wygrała odkurzacz w konkursie. Fajnie, udało jej się. Potem wygrywa wycieczkę. Okej. Następnie słyszysz, że wygrała samochód. Kurczę, niezły fart. Potem piszą o niej w gazecie, że wygrała dom. No jasny gwint, jak to możliwe? Mijają lata, a ty jesteś świadkiem tego, jak jedna kobieta zdobywa łącznie 5000 różnych nagród. Czajniki, ekspresy, rowery, wycieczki, łodzie, samochody. Wiem, to brzmi jak fikcja. Jednak ta historia wydarzyła się naprawdę. To historia kobiety, która zawsze wygrywała, a nazywała się Helen Hadsell. Kim w ogóle była? Jaki był jej sekret? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Helen Hadsell żyła w latach 1924-2010. Była znana z wygrywania wielu konkursów. Jedną z największych wygranych był dom, na który miało chrapkę ponad 1,5 miliona osób. Natrafiłem na nią, gdy interesowałem się wpływem myślenia na rzeczywistość. Tym, czy nasze konkretne myśli mogą przyciągać konkretne rzeczy. Czy pozytywne myślenie ma rzeczywisty wpływ na nasze życie? Z pierwszym tego typu podejściem zetknąłem się jakieś 15 lat temu, oglądając film The Secret. Mówił on o prawie przyciągania. Podobał mi się, motywował mnie. Jednak coś w nim brakowało. Przecież samymi myślami nie osiągnę swoich celów. Uznałem więc, że najlepszą metodą jest myśleć pozytywnie i jednocześnie intensywnie działać w ramach realizacji danego celu. To podejście działało u mnie przez wiele lat, aż coś się posypało. I dopiero ostatnio zrozumiałem co. Gdy trafiłem na Helen Hadsell, uznałem, że to kolejny przykład wykorzystania sekretu. Nasze myśli przyciągają rzeczywistość, o której myślimy. Helen opracowała nawet swoją metodę, dzięki której wygrywała. Nazwała ją SPEC, od słów Selected, Projected, Expected, Collected, czyli wybierz, wyobraź sobie, oczekuj i otrzymaj. Najpierw masz wybrać, czego chcesz, potem wizualizuj, że już to masz, następnie bądź pewien, że to przyjdzie i otrzymaj to. Porównam to do sadzenia drzewa owocowego. Jest to bardzo ważne porównanie, ponieważ zawiera w sobie elementy, o których nikt nie mówi i o których ja też przez długie lata nie wiedziałem. Wybierz, jaki chcesz mieć owoc. Następnie zasadź drzewo, które daje takie owoce. Wyobraź sobie, że drzewo jest już dojrzałe i zrywasz z niego owoce. Następnie cierpliwie oczekuj, że drzewo urośnie i wyda te owoce. A gdy to się stanie, zerwij owoc. Uznałem, że fajnie byłoby to przetestować. Lubię takie eksperymenty. Zabrałem się więc za szukanie konkursów z nagrodami.
Zdziwiłem się, że jest ich aż tak wiele. Spokojnie kilkadziesiąt, a jak jedne się kończą, to inne zaczynają. Wybrałem te najciekawsze. Przez kilka miesięcy wysłałem jakieś 50 konkursów. Czasem trzeba było kupić jakiś sok, innym razem zrobić zdjęcie lub napisać chwytliwe hasło. Było to nawet ciekawe. Jednak czy udało mi się coś wygrać? Tak, dwie nagrody. Wygrałem walizkę podróżną i zestaw kosmetyków. Oczywiście nie były to nagrody główne, bo celowałem bodajże w rower i samochód. Wnioski? Wyglądało mi to na zwykły przypadek. Po prostu zadziałało normalne prawdopodobieństwo, a nie siła przyciągania. W takim razie, czy to wszystko ściema? Są dwie opcje. Albo to nie działa, albo ja tego nie potrafię zrobić. Jeśli to nie działa, to jestem tylko naiwniakiem, który marnuje czas. A jeśli działa i problem leży we mnie, to jeszcze mogę się poprawić. Jest to co prawda myślenie zwodnicze, bo można całe życie wierzyć w kłamstwo, ciągle się poprawiać, a nigdy nie dojść do celu. Ale ja tak lubię. Więc jeszcze raz przeanalizowałem to, co robiła Helen Hadsell. Jednak najpierw musiałem się upewnić, że to nie był fake, że naprawdę istniała i wygrywała. Może to tylko mit. Szukałem odpowiedzi, szukałem dowodów i znalazłem. Są papiery na to, że Helen wygrała dom w 1965 roku. Są nagrania, gdy sama opowiada o tym wszystkim i jak to robiła. Oczywiście mogła zmyślać. Może dostawała te wszystkie produkty jako zapłatę za naganianie ludzi do konkursów. Wiadomo, że jak ludzie uwierzą, że też tak mogą, to będą grali jak szaleni. Ma to sens marketingowy i biorę to pod uwagę. Jednak ta odpowiedź byłaby zbyt prosta, że to zwykły biznes i żerowanie na ludzkiej nadziei. Wiem, że takie rzeczy mają miejsce, ale ja lubię szukać głębiej i daję szansę magii życia. Daję szansę twierdzeniu, że jednak naprawdę jej się to udało. Że naprawdę myśl może wpłynąć na rzeczywistość. Że życie nie jest tak nędzne i nudne. Dlatego szukałem czegoś na obronę tego stanowiska. Tłumaczyłem sobie, że przypomina to sytuację z Krzysztofem Jackowskim, polskim jasnowidzem, który świetnie odnajduje zwłoki. Przewidywanie przyszłości słabiej mu wychodzi, ale kurczę, odnajdywanie osób żywych lub zmarłych ma obcykane. Akurat sporo się tym interesowałem i mam nawet informacje z pierwszej ręki, więc ja w to wierzę. Zgadza się to też z moim światopoglądem, więc muszę w to wierzyć. Taki świat jest ciekawszy. Są oczywiście osoby, które w to nie wierzą, mimo że Jackowski ma dowody na piśmie na swoją skuteczność. Ma dziesiątki listów od policji z potwierdzeniem, że pomógł odnaleźć zwłoki. Przecież gdyby podrabiał takie listy, pieczątki i podpisy, to chyba szybko i łatwo zostałoby to namierzone, prawda?
A w jego przypadku sytuacja jest patowa. Nie ma oficjalnych, niepodważalnych, naukowych dowodów, że to potrafi, ani dowodów, że tego nie potrafi. Także wybór należy do ciebie. Ja uważam, że to, co robi Jackowski, jest możliwe do zrobienia. Dlatego też w przypadku Helen Hadsell uznałem, że naprawdę to wszystko wygrała. Że jest to możliwe do zrobienia. A to pierwszy krok, bo jak w to nie uwierzę, to na pewno tego nie powtórzę. Wrócę do bycia zwykłym śmiertelnikiem. A więc wierzę, że to prawda. No to teraz jak ona to zrobiła? Czy tylko ona miała jakiś talent lub nadprzyrodzoną moc? Nie. Sama twierdziła, że każdy może to zrobić. Ale skoro tak, to dlaczego na 50 konkursów wygrałem tylko dwie drugorzędne nagrody? Mógłbym powiedzieć, że konkursy są ustawione. Jakieś może są, ale czy wszystkie? Bo jeśli chociaż jeden jest uczciwy, to korzystając z mocy mojego umysłu powinienem go wygrać. A tutaj porażka. Więc może chodzi o coś innego. Szukałem dalej. Odkryłem, że Helen, grając w różne konkursy, przez pierwsze 10 lat prawie nic nie wygrywała. Dopiero potem nagle jej skuteczność wzrosła ze statystycznej do ponadprzeciętnej, a nawet nieprzeciętnej, bo do 100%. Zaczęła wygrywać każdy konkurs, w którym brała udział. Co zrobiła? Czym była ta kluczowa zmiana? Jak sama twierdzi, stało się to po przeczytaniu książki Norman Vincent Peale'a Moc pozytywnego myślenia. Gdy się o tym dowiedziałem, też postanowiłem ją przeczytać. Mówi ona o wierze w religijnym znaczeniu, o pozytywnym nastawieniu i przekonaniu, że Bóg może we wszystkim pomóc, jeśli w to uwierzymy. Odseparowałem to od religii i wyciągnąłem wnioski. W moim rozumieniu odpowiednikiem Boga jest moje wyższe ja. To ono może mi pomóc. Jeśli nie wiesz, czym jest wyższe ja, to ja je postrzegam jako zbiór wszystkich moich wcieleń, a ty jak wolisz, możesz uznać to za intuicję, podświadomość lub nadświadomość. Albo zupełnie jako fantazję, coś co sobie wymyśliłem jako sposób na odblokowanie kreatywności. Musisz sam wybrać nazwę, w którą jesteś w stanie uwierzyć. Przeprowadziłem więc rozmowę z moim wyższym ja, prosząc go jako Boga o pomoc. Zaskoczyła mnie jego odpowiedź. Nie potrzebujesz mnie do pomocy. Sam możesz to osiągnąć. Nie jestem Bogiem, którego powinieneś prosić o pomoc, bo ja chcę, abyś był samodzielny. Możesz za to poprosić chrześcijańskiego Boga o pomoc. Jest on silnie naładowanym energetycznie myślokształtem. Ludzie sprawiają, że ten konkretny Bóg istnieje i naprawdę może czynić cuda.
Odpowiedź typowa dla wyższego ja. Chcę dla ciebie dobrze, a dobrze jak sam sobie poradzisz. Ale dostałem wskazówkę. Dosłownie prosić Boga prosto w twarz o pomoc. Podpiąć się bezpośrednio pod to źródło zasilania. Dobra, przy wcześniejszych grach tego nie robiłem, więc przetestuję to. Ale czy to już wszystko? Czy to był ten brakujący element? Nie, jest jeszcze coś. Helen Hadsell znała osobiście Josepha Murphy'ego, który napisał książkę Potęga Podświadomości oraz pracowała z Jose Silvą, który opracował Silva Mind Control Method, czyli metodę samokontroli umysłu. W skrócie chodzi o to, że myśl staje się rzeczywistością. Cokolwiek zasadzisz w swoim umyśle, to będzie rosło i w końcu przyniesie rezultaty. Musisz być stały w swoim myśleniu, wybrać cel i widzieć go oczami wyobraźni. Masz poczuć, jakbyś już go miał. Masz mieć niezachwianą wiarę, że to do ciebie przyjdzie, że los przyniesie ci okazje, które masz brać, że zaczniesz dostrzegać coś więcej, coś, co cały czas było wokół ciebie, ale było to poza twoją świadomością. A teraz dotrze to do twojego umysłu. Chodzi o uzyskanie przebłysku świadomości, dzięki któremu będziesz miał pewność osiągnięcia sukcesu. Przestaniesz wtedy wątpić i będziesz cierpliwie oczekiwał rezultatu. To jak przebywanie w ciemnym pokoju, gdzie nic nie widzisz, a nagle ktoś na ułamek sekundy zapala światło. I tyle wystarczy. Już wiesz, co masz wokół siebie, znasz swoje możliwości. Uświadomiłeś sobie okazję dookoła. Nawet jeśli znów jest ciemno, to teraz czujesz się pewniej na swojej drodze do celu. Ma to dla mnie sens. Nastawienie jest częścią sukcesu. Aby wygrać, trzeba wierzyć, że można wygrać. Wątpliwości to brak wiary. Rozsądek to brak wiary. Bycie realistą to oczekiwanie, że zdarzy się to, czego się najbardziej spodziewasz. To, co jest dla ciebie realne. A dla Helen Hadsell realne było ciągłe wygrywanie. Ona już nawet nie wierzyła, że wygra, tylko to wiedziała. Zamieniła wiarę w wiedzę i stała się niepokonana. Gdy inni wątpili i byli realistami, obliczali prawdopodobieństwo i swoje szanse, ona już z nimi wygrała. Miała tak silne przekonanie, że naginała rzeczywistość. Jej umysł stanowił magnes, a każda kolejna wygrana wzmacniała siłę jego przyciągania. Nawet ludzie, którzy brali udział w tym samym konkursie co ona, gdy się o tym dowiedzieli, to mówili, że pewnie ona wygra. Dodawali jej siły, wzmacniali kierunek przyciągania. Ale zaraz. Czy o tym mówiło prawo przyciągania? Sekret? Że myśli przyciągają rzeczywistość? Tak, ale zasadniczą różnicę stanowi zaprogramowanie się na sukces lub porażkę.
Możemy mieć ograniczające przekonania, które nie pozwolą nam osiągnąć celu, bo za wcześnie się poddamy. Albo nic nie będziemy robili i gdy dostrzeżemy okazję, to zamiast działać, pozwolimy, że ucieknie nam ona sprzed nosa. Potem utwierdzimy się w przekonaniu, że to nie działa. Staniemy się narzekaczem, pesymistą, człowiekiem, któremu nic się nie opłaca i tylko dołuje innych. Trochę było tak ze mną. Na początku tego filmu mówiłem, że kiedyś łączyłem optymizm z działaniem. I było fajnie. Jednak po latach z optymisty stałem się realistą, że nie wszystko można mieć, że wszystko wymaga więcej pracy i czasu niż się pierwotnie zakłada. Aż w końcu zaczął się u mnie pojawiać pesymizm. Zacząłem obwiniać świat za swoje wyniki, że ludzie oszukują, że każdy patrzy tylko na siebie i że nie warto im już pomagać, że bez sensu robić coś więcej, że wystarczy minimum. Zacząłem narzekać i chorować. I nagle się przebudziłem. Człowieku, co za nędzne życie prowadzisz. Możesz żyć w pełni niezależnie od okoliczności. Możesz być obecny w każdej dobrej i złej chwili. Możesz cieszyć się, że masz szansę doświadczać życia. Masz morze możliwości, a wybierasz tak bezpiecznie, cicho, nieśmiało. Chcę, aby moje życie było od teraz pozytywne. Wybieram optymizm. Nie chcę realizmu. Wiem, jak kończy się każde życie. Moje i twoje. Tak samo. Bez względu na to, czy będę pesymistą, realistą czy optymistą. To trzecie podejście aktualnie do mnie najbardziej przemawia. Tak będę żył. Będę o to walczył, aby podtrzymywać w sobie ten ogień. Aż stanie się to częścią mnie. Aż stanie się to automatyczne. Tak zbuduję umysł zwycięzcy. A przynajmniej taka jest teoria. A ja, jak to ja, chętnie ją przetestuję. Metafora sadzenia drzewa owocowego uwypukla jeszcze jeden bardzo ważny element. Potrzebujesz żyznej gleby, w której możesz sadzić. To twój umysł, twoje nastawienie do świata. To jak widzisz świat, to czym świat jest dla ciebie. Jeśli w umyśle masz jałową ziemię, to nic w nim nie urośnie. Chwasty i suche patyki, zmęczenie, rezygnacja i pesymizm. Ale jeśli zaczniesz dbać o swoją glebę, podlewać optymistycznymi myślami, wspierać wiarą i nadzieją, użyźniać pozytywnym działaniem pełnym dobra i miłości, to stworzysz żyzną glebę. Dopiero wtedy możesz sadzić drzewo owocowe i liczyć na sukces. Ja wcześniej tego nie dostrzegałem. Niby to wiedziałem, ale było to gdzieś w tle. Dlatego to jest mój brakujący element. Nie mogę kupić sadzonek, posadzić je w piasku, a potem obwiniać sprzedawcę, że sprzedał mi jakieś dziadostwo. A tak wygląda krytykowanie prawa przyciągania i wszystkich innych metod dotyczących pozytywnego myślenia. Dlatego w pierwszej kolejności zadbam o żyzny, czysty, spokojny i optymistyczny umysł, a potem znów przetestuję te wszystkie czary. Na początku myślałem, aby opublikować ten filmik dopiero gdy wygram coś porządnego, aby pokazać, że to działa.
Ale w sumie po co czekać? Może już teraz ten film jest wartościowy. Może daje ci do myślenia. Może w czymś ci pomoże. Może też przetestujesz bycie optymistą przez następne miesiące. Może już samo to będzie korzystne i warte wprowadzenia jako stały element twojego życia, nawet jeśli z wygrywaniem konkursów nie będzie miało to nic wspólnego.